Przez jakie okulary patrzysz na świat? Niebieskie, zielone, różowe, brązowe, czarne, a może pomarańczowe? To przez jakie okulary patrzysz na świat ma ogromny wpływ na to, w jaki sposób go postrzegasz. Natomiast nie wiem, czy wiesz, ale my w swojej głowie także zakładamy takie okulary i zaraz ci o nich opowiem, bo mają ogromny wpływ na to, jak funkcjonujesz. Więc kawa w dłoń i zdejmij te okulary. Tymi okularami są przekonania. I mają one ogromny wpływ na to, w jaki sposób funkcjonujemy, w jaki sposób postrzegamy świat, odbieramy świat i jak wygląda nasz aspekt treningu mentalnego, czy w ogóle nasz aspekt mentalny. Dlaczego? Zobacz na pętlę mentalną. Pętla mentalna mówi o tym, że wykonujemy jakieś działania. Te działania oczywiście wpływają na nasze wyniki. Te wyniki powodują w nas emocje. Emocje powodują wytwarzanie myśli, a myśli powodują, że wykonujemy działania w określony sposób. Pętla się zamyka. Teraz zobacz, od tego, jakie masz emocje, będzie decydował, jakie masz myśli, jakie masz działania, jakie masz wyniki. Możemy zacząć w każdym momencie, w którym tylko i wyłącznie chcesz. Natomiast chcemy umieścić tutaj przekonania. I przekonania będą w środku, ponieważ przekonania mają wpływ na twoje emocje, przekonania mają wpływ na twoje myśli, przekonania mają wpływ na twoje działania, a wyniki mają wpływ na twoje przekonania. Zobacz. Przekonania wpływają aż na trzy elementy, dlatego są tak kluczowe. Są też takimi filtrami, przez które my postrzegamy świat. To znaczy są one w nas wbudowane, są to nasze osądy, opinie na twój temat, na mój temat, na temat wszystkiego, co nas otacza, na temat tego, co doświadczasz, co robisz, gdzie żyjesz, gdzie pracujesz, z kim się spotykasz, etc. Więc jeżeli mielibyśmy przyjąć jakieś takie łatwe uproszczenie, łatwą metaforę przekonań, to przekonania to byłyby takie filtry, którymi postrzegasz świat, lub możemy to nazwać, że twój mózg po prostu ma ocenę wszystkiego, z czym się spotyka. Dlaczego? Po to, żeby nie musiał tego robić drugi raz. I teraz zobacz, wiesz, że masz przekonania na każdy temat, który cię dotyka w życiu. Dlatego, że twój mózg je przyjmuje po to, żeby było nam łatwiej funkcjonować. Po to, żeby jeżeli on widzi jakieś zdarzenie, jakąś sytuację albo jakiś rodzaj osoby, to on nie musi odkrywać na nowo, o co tutaj chodzi, tylko przyjmuje wcześniej przyjętą narrację i wcześniej przyjęty filtr. Takim podstawowym filtrem, który mamy, jest bycie optymistą i pesymistą. To jest takie podstawowe przekonanie. Ale zobacz, przekonania będą ogromnie ważne w czymkolwiek tylko będziesz robił. Przyjmijmy ciebie. Przyjmijmy, że masz przekonanie, że do niczego się nie nadajesz i nic ci nie wychodzi. Teraz zobacz, każda porażka, którą spotkasz w życiu, będzie potęgowała w tobie to uczucie, będzie wzmacniała to przekonanie. Będzie podała, że jeszcze mocniej się tam dociśniesz, jeszcze tam A jeżeli coś ci się uda, to stwierdzisz, że przypadkiem. Natomiast osoba, która będzie miała przekonanie na swój temat, że zawsze da sobie radę, albo że wszystko jej wychodzi, w momencie, kiedy będzie miała porażki, powie, trudno, zdarzyło się, każdemu się może zdarzyć. Sukcesy będzie świętować i będzie pewnie siebie kroczyć przez to, co robi. Więc przekonanie nie decyduje o tym, w jaki sposób wygląda twój świat. Natomiast decyduje o tym, w jaki sposób go odbieramy. A tylko i wyłącznie to ma dla ciebie znaczenie. John Grinder mówił, że fakty nie mają znaczenia. Znaczenie ma twoja interpretacja tych faktów. Bo zobacz, podam ci taki przykład. Idę ze znajomym ulicą w Warszawie. Jest wiosna, całkiem ciepło, 20 stopni przyjmijmy. Idziemy w krótkich koszulkach, krótkie spodenki, idziemy się napić piwa. I nagle zaczyna padać deszcz. Ja takie, oj mój Boże, znowu deszcz, znowu pada, Jezu, czemu pada? I ja już jestem zły, oczywiście pretensje do całego świata. Natomiast mój kolega mówi, ale truskawki będą rosły. Ja mówię, co? On mówi, co? Ja mówię, co? Mówi, no truskawki będą rosły. I zobacz, dotknęło nas dokładnie to samo. To samo wydarzenie. Ale przez to, jakie mieliśmy przekonania. Ja wtedy byłem pesymistą. On był niepoprawnym optymistą. Przez to, że mieliśmy zupełnie inne przekonania, inaczej odebraliśmy tą sytuację. I teraz, kto na tym lepiej wyszedł? Obaj byliśmy mokrzy. Natomiast ja byłem jeszcze zły, zdenerwowany, poziom kortyzolu mi podskoczył, a on był spokojny i wyluzowany. Tak jest w wielu różnych aspektach. Bardzo często też jest tak, że twój mózg będzie próbował ci udowodnić twoje przekonanie. To znaczy, jeżeli masz jakieś przekonanie, to twój mózg będzie robił wszystko, żeby to przekonanie było prawdą. To znaczy, żeby się w nim utwierdzić. To znaczy, jeżeli masz na przykład przekonanie, że często przydarzają ci się wypadki, takie malutkie, że coś ci spadnie, coś tam stłuczesz, coś tam ciągniesz łokciem, to zobaczysz, że dużo częściej będzie ci się to wydarzało, ponieważ twój mózg będzie dążył do tego, żeby przekonanie, które masz, stawało się prawdą. Natomiast jeżeli będziesz miał przekonanie, że dobrze ci coś idzie, że jesteś w stanie coś zrobić, to twój mózg też będzie to udowadniał. I było bardzo fajne doświadczenie robione. Nie jest to niestety badanie naukowe w takim kontekście, natomiast było to doświadczenie, w którym udział wzięło około 7 klas szkoły podstawowej. Tam były dzieciaczki w różnym wieku i podzielono je na dwie grupy. Na te, które uważają, że łatwo się nauczą grać na bębenkach i na te, które uważają, że trudno im się będzie nauczyć grać na bębenkach. I teraz spędzono z nimi miesiąc czasu. Regularnie miały lekcje 2 razy w tygodniu, zmierzono ich progres jednej i drugiej grupy. Oczywiście grupa z dobrymi przekonaniami miała dużo lepsze wyniki. I tutaj popracowano nad tym, żeby grupa, która miała złe przekonania, która grała dużo gorzej, Też zbudowała w sobie przekonanie, taką wewnętrzną wiarę w to, że są w stanie się nauczyć grać na bębenkach i będą w tym całkiem nieźle. I się okazało, że po kolejnym miesiącu prawie doścignęli tą pierwszą grupę, tą lepszą grupę. Ponieważ tylko i wyłącznie zmieniono im przekonanie. Ja w swoim życiu wielokrotnie widzę tą sytuację. Gdy ktoś ma dobre przekonania, gdy ktoś ma pozytywne przekonania, dużo łatwiej mu przychodzi po prostu wszystko. I to nie dlatego, że wszechświat mu przynosi, to nie jest prawo przyciągania. Przez to, że ja lepiej podchodzę do życia, ja inaczej podchodzę do życia, podchodzę do tego, co się wydarza, widzę szanse, widzę możliwości, nie widzę wszędzie problemów, smutnych żalów i w ogóle, że wszystko jest nie tak, jak powinno być. Bo tak jak wam mówiłem wielokrotnie, tyle samo dobrych i złych rzeczy nam się wydarza. Chodzi tylko i wyłącznie o to, na co zwracasz swoją uwagę. Dobra, skąd się biorą przekonania? Powiedz mi, Piotr. I tutaj odpowiedzi musi być kilka. Bo pierwsze to nasze doświadczenia, to znaczy te wyniki, które były w okręgu mentalnym. Pamiętacie? Pętla mentalna, wyniki wpływały na przekonania. Czyli to, co się dzieje w naszym życiu, to, czego doświadczamy w naszym życiu. Zobacz, stereotypy. O, a propos, stereotypy to są takie przekonania, tylko że społeczne, to znaczy, że duża grupa ludzi je ma. To jest osąd, to nie jest fakt, to jest osąd. Więc jeżeli coś się wydarza w naszym życiu, no to wtedy może nam się stworzyć przekonanie na ten temat. Bardzo częstym przekonaniem jest to, że ktoś jedzie nad polskie morze, trafia mu się zła pogoda, jedzie drugi raz, znowu trafia mu się zła pogoda i robi sobie przekonanie, że nad polskim morzem to pogoda zawsze jest fatalna. I teraz, czy to jest fakt? Nie, to jest opinia tej osoby, ale ponieważ ona w nią wierzy, to staje się to przekonanie. Przekonania dostajemy też od naszego otoczenia, od naszych rodziców, od kolegów, od kolegów nie tylko w szkole, ale też w pracy, w późniejszym wieku. Czyli jeżeli nasze otoczenie ma jakieś przekonania i nam je komunikuje, i nam je tak troszeczkę wgrywa, troszeczkę instaluje, to my też możemy je otrzymać. To nie jest tak zawsze, ale bardzo często się tak zdarza, że osoby, które spędzają ze sobą dużo czasu, mają bardzo podobne przekonania. Czy przekonania mają wpływ na sukces w biznesie? W mojej opinii tak. W mojej opinii ogromny mają wpływ na sukces, czymkolwiek ten sukces dla ciebie jest, czy to będą pieniądze, czy to będzie czas z dziećmi, czy to będzie cokolwiek tylko chcesz. Nie znam osoby, która osiągnęła naprawdę duży sukces w swoim mniemaniu i miała złe przekonania. I teraz tutaj powstaje czysto filozoficzne pytanie. Czy ona osiągnęła ten sukces dzięki przekonaniom? Nie, natomiast na pewno było jej łatwiej. Czy to możliwe, że w trakcie parcia do tego sukcesu stworzyły jej się pozytywne przekonania, a wcześniej miała negatywne? Tak, jest to możliwe. Natomiast widzę, to jest moja własna obserwacja, że wszyscy ludzie, którzy osiągnęli sukces, mają dobre przekonania i warto nad nimi pracować. Dlatego praca w treningu mentalnym poza trzema filarami, o których możesz więcej dowiedzieć się tutaj albo tutaj. Ty już wiesz gdzie, bo teraz wyskoczyło.
Przekonania są kolejną rzeczą, którą wypisujemy, analizujemy i nad którą pracujemy, ponieważ ona ma wpływ na bardzo dużo elementów i to są takie filtry, według których działamy. A o tym, jak zmieniać przekonania, ja już opowiem Ci za tydzień w kolejnym wideo. Jeżeli uznajesz to za wartościowe i ciekawe, to zostaw łapkę w górę, daj subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych filmów i do zobaczenia.